Powinien być mądrzejszy.
No dobra, to co?
Nie powiem ci przecież nic nowego. Powinien był wiedzieć
Nie
Zapindalamy, nie?
lepiej.
zasłużył sobie na to.
A gdzie? Za farmę Sekoba. A po co? Ano po to, żeby wykonać zadanie Tekli i, i, i. Hmm. No i zdobyć dowód na kupca Fernanda.
Witaj, ślicznotko.
Nie zagaduj mnie, chłopcze. Mów, czego chcesz. Jestem zajęta.
Jak idzie praca?
Popatrz na te wielkie pola, które musimy jeszcze obrobić. To zrozumiesz, jak idzie. Chcesz się nająć do pracy w polu?
Może?
W takim razie powinieneś poszukać naszego farmera Sekoba. Był kiedyś poganiaczem niewolników. Może on coś ci znajdzie. Rzecz jasna. Możesz też spróbować w gospodarstwie Onara, na końcu tamtej długiej drogi. Ale uważaj na najemników. Nie przepadają za obcymi.
Gdzie? To miło. Temu dziadowi trzeba będzie spuścić łomot.
Dokąd więc się udajemy?
Jesteś tutaj zarządcą?
Zaraz dam ci po łbie, łajdaku. Jeżeli chcesz spacerować po mojej ziemi, musisz zapłacić pięć złotych monet, albo dostaniesz niezły wycisk.
Twojej ziemi? Uprawiasz ją?
Jasne, z jakiej innej przyczyny musiałbyś mi płacić? Możesz iść i popytać o mnie, nie mam nic przeciwko. <laughs>
Skoro nie mam wyboru, proszę, oto twoje pieniądze.
Dziękuję i życzę miłego dnia.
No, popytamy. Może być tego pewien.
Chwila! Słuchaj, ten paskudny koleś, który tam stoi.
To Bronko. A co?
To ten twój farmer?
<laughs> Tak ci powiedział? Sekop jest naszym far... Dlatego nikt nie protestuje. Tylko najemnicy potrafią.
No to trzeba spuścić mu łomot. Kulturnie zwany fierdochem.
Ty? Nie rozśmieszaj mnie. Jesteś nikim, naprawdę.
Co? Mam ci dać w gębę?
No to pokaż, co potrafisz.
Miałem nadzieję, że to powiesz.
Ja też. Dzięki, pozdrawiam i miłego dnia.
Till.
Hej, młody, wszystko gra?
Ile razy mam wam powtarzać, że pomocnicy powinni się do mnie zwracać z szacunkiem?
Nie jestem pomocnikiem.
To po co tu przyszedłeś? Nic nam już nie zostało. Nie masz tu czego szukać.
Zawsze w ten sposób traktujesz swoich pracowników?
Oczywiście i dobrze im to robi. Muszą znać swoje miejsce.
Muszę porozmawiać z twoim ojcem.
Ojciec nie ma czasu. Ja mogę cię wysłuchać w jego imieniu. Jak mogę ci pomóc?
Przedstaw mnie swojemu ojcu.
Twardziel z ciebie i pewnie niezły wojownik, co?
Najlepszy.
Może w takim razie zawołam ojca.
Nie kłopocz się, chłopcze. Sam go znajdę.
Jak chcesz.
Hej! Co porabiasz, kiedy znudzi ci się odgrywanie pana i władcy na farmie?
Stoję na straży. Ci zafajdani strażnicy z miasta coraz częściej pojawiają się na farmie i kradną, co tylko wpadnie im w łapska. Tylko w ciągu ostatniego tygodnia te dranie zabrały nam kilka owiec. Gdybym dorwał któregoś z nich, dopiero bym mu pokazał.
Z pewnością.
Mhm.
Jest tu pewien człowiek, który pobiera myto od podróżnych. Twierdzi, że to on jest farmerem.
Eee, tak wiem, to Bronko. Tyle razy po prostu ojciec denerwuje.
Ale?
Okej.
Może ja mógłbym pomóc?
Mówisz poważnie? W porządku.
Nie ma sprawy.
W porządku.
W porządku.
Pośpiesz.
Spoko, stary, pośpieszę się.
Co ta?
Proszę, nie, będę na...
Ech, no to co, Bronko wrócił do pracy.
Hej! Bronko wrócił do pracy.
Naprawdę? To wspaniale.
Tak, a teraz mi zapłać.
Hmm. Cóż, umowa to umowa, nie mam racji.
Hej! Dlaczego najemnicy nie pomagają w walce ze strażnikami?
Zanim się rozgrzeją, ja już wszystkich przepędzam.
Z pewnością.
Dobra, będzie tutaj coś, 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 coś. Mamy tutaj coś, coś. Nie mamy tutaj coś, cosia. Ale za to tam widziałem polne bestie. O, pokrzywki. Dobra, poproszę mój zarąbisty swordzik. Yy. Gdzie? Kuźwa, miałem ochotę na smażoną polną bestię. Juhu. Cześć, frajery. Nie no. Skoro już masowe zniszczenie. Ups. Dobra, nie pyknij. Pizdeczka. Co, już ich załatwiłaś?
Nic tu nie ma.
Już leniwa ta moja panterka. A, nie złapiesz mnie. Jestem szybszy. Mm, dobra, to nie to. To to. Owca, owca. Owca, owca i po owcy. No okej. Pyk. Dobra, chodź, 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 dziku, chodź. O.
Mhm. Czyli, że tutaj jest ciekawie, nie? Zasadniczo. Tak zasadniczo. Hmm. Tak w zasadzie to jest fajnie. No i gitara. Dobra, z tego co kojarzę, to chyba gdzieś tam była jaskinia Sagitty. Chociaż mogę się mylić. Szkielet goblin. Jebut. Si. Jeden szkielet goblin się rzucił. Uuu. Wilczki. Wilczki, wilczki, jep. Dobra, czyli tam już będzie <clears throat> Sagitta, z tego co widzę. O. Ziółko. Dobra. Wszystko jasno. Wszystko pięknie, ładnie i tak dalej, i tak dalej, aczkolwiek... No, podejdź. Klękaj do miecza. Hmm. Ziele lecznicze. Jep. Dobra, co my tu mamy? Skała krystaliczna. Puchar jagoda.
Dzięki za jeden punkt siły. Osobiście wolałbym manę. No ale nie można mieć wszystkiego. Jep, dobra. Ma jeden mieszek. Grzybek. Ile już mam grzybki? Ile już mam grzybek? Jeden. Dobra, jeszcze potrzebuję sześciu grzybek. To jest sagitta.
Nie czujesz się trochę samotna?
Gadaj, co masz powiedzieć i spadaj. Jestem zajęta.
Kim jesteś?
Widzę, żeś o mnie nie słyszał. Nazywają mnie zielarką, szarlatanem w spódnicy. Jednak kiedy poczują się gorzej, od razu przypominają sobie o starej, dobrej Sagicie i jej leczniczych ziołach.
Czym się zajmujesz?
Mieszkam tu i hoduję zioła, odkąd tylko pamiętam. Las jest moim przyjacielem. Wśród jego darów znajduję wszystko, co jest mi potrzebne.
Mhm.
Thekla przysyła mnie po odbiór przesyłki.
Ach tak, właściwie spodziewałam się jej już kilka dni temu. Oto paczka. Dbaj o nią.
No dobra. Więc w tym odcinku to już by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, do usłyszenia. Bye bye.